Także dzisiaj coś, co chyba najbardziej lubicie, czyli taki mój unboxing zakupów. A w tym przypadku nie jednego wzmacniacza, a dwóch. I dwa wzmacniacze są uszkodzone. Ta paczka ogólnie leżała u mnie z dwa <laughs> miesiące chyba, no ponad miesiąc na pewno leżało, bo dawno temu to zamawiałem, bo się pojawiły sprzęty do naprawy od Was. No i też gorąco Was zachęcam do tego, abyście się odzywali do mnie z swoimi wzmacniaczami czy amplitunerami, które wymagają jakichś napraw. Tam na dole w opisie macie kontakt do mnie, śmiało się odzywajcie, ja bardzo chętnie Wam naprawię. No i też wysyłając sprzęt do naprawy przyczynicie się do rozwoju kanału, bo z tego głównie teraz zarabiam. Także z tego co pamiętam, to tutaj były dwa, znaczy były, no powinny być dwa Kenwoody i też dwa były grzebane przez osobę, która mi wysyłała. Czy tam chyba przez poprzedniego właściciela, od, ko od kogo ma ta osoba te sprzęty, już naprawdę nie pamiętam, bo to dawno temu było, gdzieś ta konwersacja mi zaginęła całkowicie na Messengerze. W każdym bądź razie dałem za to sto pięćdziesiąt złotych i tam chyba wysyłka dwie dyszki, bo to akurat się zmieściło w gabarycie C. To naprawdę dużo waży, niosąc tutaj na górę tą paczkę, no trochę się zmęczyłem, nie powiem. Na oko tu dwadzieścia ponad kilo może być, no dwadzieścia ponad może nie, ale około dwudziestu, bo naprawdę aż się stół ugina pod tą paczką. Dobra, to co, ja zdejmuję ten karton, no i zobaczymy sobie w środku, bo sam jestem ciekaw, czy to w całości dojechało, bo dwa wzmacniacze się tak zmieściły, no. Miejmy nadzieję, że są całe, a przynajmniej, że panele są z metalu i się nie połamały, tak jak w przypadku Diory. Także co, ja biorę nożyk jakiś albo coś innego i zdejmujemy tu, przecinamy to wszystko i wyjmujemy ze środka to, co jest tam. No dobra, słuchajcie, tak ten sprzęt wygląda. Są to dwa Kenwoody K A czterdzieści czterdzieści R. No i słuchajcie, no panele wyglądają tak jak widzicie, w sensie, że są ubrudzone, nic nie jest popękane, a tak w ogóle to jest metal, czyli no bardzo fajnie mi się podoba, jak jest właśnie w ten sposób sprzęt, amplituner czy wzmacniacz wykonany, bo to jest zawsze fajne w odbiorze. No i tak samo, a nie, tutaj mamy plastikowe akurat, te nasadki tutaj na potencjometry. Tu mamy tony wysokie, niskie, tutaj balans, tutaj wyjście na nagrywanie, czyli te rec out całe. To tutaj chyba mamy właśnie taki selektor przyczepiony do gałki. Mm, I to zrobione bezpośrednio tutaj, bo input, czyli selektor wejść, mamy tu zrobiony tak, że to się obraca trzysta sześćdziesiąt stopni, więc można się domyśleć, że raczej jest to zrobione na przekaźnikach, ewentualnie na układach scalonych, ale to Dowiemy się zaraz, jak to pościągam te klapy, zobaczymy do środka. W tym wzmacniaczu brakuje dwóch kondensatorów jakichś tam, nie wiem jeszcze jakich. No i też brakuje tu kilku śrubek po bokach. No i ogólnie to jest oryginalna gałka, taka jak powinna być tutaj, tylko że ten metal, co nachodzi na ten plastikowy szkielet, powiedzmy sobie w ten sposób, po prostu gdzieś odpadło, nie wiem gdzie to jest, bo do mnie to nie przyjechało. Też ciekawe, że tutaj mamy te przełączniki bardzo duże, power. Nie, no słuchajcie, taki ogólny odbiór. Podobają mi się te wzmacniacze całkowicie. A ich lata produkcji to początek lat dziewięćdziesiątych, a konkretniej wychodziły między dziewięćdziesiątym pierwszym a dziewięćdziesiątym trzecim rokiem. Także trochę lat mają, ale jeszcze pochodzą z tej złotej ery audio, gdzie to naprawdę miało jakość. No i też mamy końcówki mocy zrobione na tranzystorach, także możemy tutaj oczekiwać, że będzie fajne brzmienie. Choć nie zawsze tak jest, że tranzystor, le tranzystor lepiej brzmi od hybrydy. Zda- trafiło mi się parę wzmacniaczy na układach S T K, które brzmiały lepiej od tranzystorowych konstrukcji, bo hybrydy to generalnie takie tranzystory mocy, tranzystory sterujące, biasu, yy, wszystko to mamy w jednej, w jednej paczce, a w tych konstrukcjach tradycyjnych, czyli tranzystory, mamy oddzielnie tranzystory poprzykręcane do radiatora, a że wszystko jest fajnie oddzielone od siebie, to też mamy mniejsze zniekształcenia. Tak jak mówię, hybrydy zdarzały się lepiej brzmiące od tranzystorów, też ma na to wpływ preamp, kondensatory, op-ampy, czyli wzmacniacze operacyjne, wiele tutaj jest zmiennych. No dobra, to słuchajcie, ja jeszcze zerknę sobie przez tutaj pokrywę, albo w ogóle wezmę, ściągnę tego na górze wzmaka. Aha, bo jeszcze, jeszcze nie mówiłem o mocy. Tutaj na stronie znalazłem e, takie info, że dwa razy siedemdziesiąt watów potrafi dać na kanał ten, ten, ten wzmacniacz. Także to dosyć fajna moc jest. O Jezu, tu jakiegoś układu nie ma, jakiś układ jest wycięty. Będzie ciekawa przeprawa. <laughs> To, to już, no dobra, ja już to widzę po tym sprzęcie, że będzie ciekawa przeprawa. Nie będę tutaj skamlał, że coś mi się nie podoba, bo dałem za te dwa wzmaki sto pięćdziesiąt złotych tylko. A myślę, że film będzie dość ciekawy z naprawy tych sprzętów. Dobra, idę po śrubokręt. No i dobra, to co na pierwszy rzut oka widzę, to, że nie było tu za bardzo grzebane, nic nie jest wylutowane. Ogólnych takich przypaleń nigdzie nie ma. Bezpieczniki też tutaj są całe i też nie wyglądają na wymieniane, bo są zakurzone. No dobra, no wszystko wygląda tutaj całkiem dobrze. O! Coś nieciekawego zauważyłem. Coś bardzo takiego zauważyłem, co może popsuć pracę takiego wzmacniacza, bo on jest uszkodzony, tylko nie pamiętam, co go bolało, ale no to wygląda kiepsko tutaj. Być może to będzie Powód usterki? Nie wiem. Zobaczymy. Zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. No i tutaj, tak jak możecie zauważyć, chyba nie, nie widać. Wezmę bardziej do boku. Tak jak mówiłem, tutaj nie mamy układu scalonego, jeśli chodzi o selektor wejść, przez który w środku załączane odpowiednie źródła dźwięku, tylko tutaj mamy piękny rząd przekaźników. Dobra, czyli tutaj chyba, nie wiem, czy widzicie, jak to się błyszczy. Ja nie mogę. Nie mamy tutaj tradycyjnego selektora, o który mi chodzi, czyli że pokrętło mamy, który, które od razu obraca blaszkami, które potem wchodzą i zwierają ze sobą piny różne. Tylko tutaj mamy właśnie przekaźniki, które są szczelnie zamknięte. No i chyba coś tutaj nie działało do końca z selektorem wejść. No to ktoś postanowił zapsikać całą tą płytkę P C B w jakimś siuwaksie, no. Wszystko jest zawalone olejem, to się błyszczy jak nie wiem, na palucha to wziąłem, to smugę zostawiło. O, teraz wziąłem na palca, widzicie? Jaki olej? Tutaj strona końcówki mocy jest cała czysta, ale tutaj gdzie mamy selektor, to jest tragedia. No ta. No i jest zgniła śrubka, coś tu było grzebane, czyli co z selektorem problem, z selektorem weź problem? Nie wydaje mi się, bo tak jak wcześniej mówiłem, coś tutaj znalazłem. Wezmę telefon, zrobię wam zooma. Tutaj mamy tranzystor biasu, widzicie co tam jest? Tam są połączone dwie nóżki ze sobą jakimś drucikiem. Prawdopodobnie to jest baza zwarta z kolektorem, bo przeważnie kolektory to jest środkowa nóżka w tranzystorach, a pierwsza nóżka to chyba najczęściej baza jest, ale też mogę się mylić, może to być model kondensatora, który ma jakoś tam te nóżki pozamieniane, bo nie widzę do, dokładnie jaki to jest model. Tranzystory mocy nie były też odkręcane. Dobra, ja wezmę pensetę, usunę to i podłączymy sobie go do prądu. Ale no powiem wam, że ciekawa sprawa. Takie coś zwierało nóżkę tranzystora biasu. O, widzicie? Takie gówno zwierało nam to. Teraz sobie odpalimy. Nie wiem, chociaż w sumie może podczas transportu z tamtego coś wypadło, bo one były jeden nad sobą poukładane, ten był na dole. To podłączymy sobie go przez żaróweczkę i zobaczymy, o co chodzi. Dobra, mamy żarówkę przygotowaną. Podłączamy wzmaka. Ok. Tutaj pstryczek zobaczę. Jest na jedynce. Zrobię tak, żebyście żarówkę widzieli. O! Macie ją w rogu. Także palimy. No i się nie włącza. Dobra, wezmę miernik, zobaczymy w tym kanale, gdzie było zwarte. Zobaczymy sobie tranzystory mocy. Na razie idzie na bok.
Sprawdziłem oba kanały. Tranzystory nie są nigdzie zwarte. Ogólnie zwarć nie mają. No dobra, słuchajcie, czyli temat wygląda następująco, że to jest trup. Ale czemu? Zobaczę, czy się da od dołu pokrywę zdjąć. Zobaczymy, jak to od drugiej strony wygląda wszystko. No, jakieś tam okienko jest, powiedzmy, do końcówki mocy chociaż. I coś tu jest. Jezu, obudowa ochlapana cyną. Zaraz wam pokażę na tym, na ekranie, ale to średnio wygląda. Dobra, chwila prawdy. I tu było ciapane. Ktoś tu przelut tranzystorów robił. Mocy, no i tranzystora biasu. No i jakiś kabelek tu jest poprowadzony. Nie, było coś tutaj cudaczone po tej stronie, gdzie mamy, gdzie mamy końcówkę mocy. No i też tutaj kolejny drucik cyny wystaje. Nóżek on akurat nie zwierał, ale mógłby zewrzeć przy sprzyjających warunkach. Mógłby się przestawić albo coś zrobić. To jest zachlapane cyną wszystko. Ja nie mogę.
I gotta tell you, I'm pretty disappointed.
No i tu mamy też kolejna rzecz. Kreska cyny, która wjeżdżała już na nóżkę obok tranzystora mocy. Taka chlapnięcie takie cyny było. Niby się przez tą soldermaskę nie przeżarło, ale i to nie powinno tak wyglądać po lutowaniu. Chociaż jeszcze zerknę na schemat i zobaczę, gdzie tutaj napięcia pomierzyć w kwestii w ogóle tego włączania i jakie tu są zabezpieczenia, jak one powinny działać. Dobra, to ja lecę na schemat i zaraz do Was wrócę. No dobra, trochę sobie po tym, przy tym posiedziałem, posprawdzałem co nieco. Sprawdziłem też schematy, jak to działa. No i jest w sumie chyba przyczyna tego, czemu się ten sprzęt nie włącza. A mianowicie prąd z tego małego transformatora oznaczonym na schemacie T dwa idzie nam na diody prostownicze, gdzie po wyprostowaniu mamy dwanaście woltów prądu stałego, dzięki czemu mamy zasilanie przekaźnika i układu I C sześć, który daje nam pięć i pół wolta. Sterowanie przekaźnikiem głównego zasilania odbywa się przez tranzystor Q pięćdziesiąt cztery, który po dostaniu napięcia z układu I C trzy na swoją bazę zaczyna przewodzić i zamyka obwód. Wtedy przekaźnik załącza zasilanie. I C trzy to można powiedzieć, że taki mózg tego wzmacniacza, bardzo to upraszczając, i decyduje on między innymi o tym, czy wzmacniacz ma się uruchomić. W tym wypadku uruchomienie nie pozwala, bo dostaje sygnał na trzynastą nóżkę od układu I C trzynaście, który mówi, czy jest problem z końcówką mocy, czy nie. To układ, który właśnie bada nam, czy mamy prądy stałe na wyjściu, czy mamy przeciążenie. Także ja te tranzystory jednak wylutuję, bias, tranzystory mocy, no i je się z-, zobaczy na testerze, skąd się bierze to przebicie. Bo tak właśnie z tą protekcją temat wyglądał w NADzie siedemset jeden, tam też mieliśmy dużo zabezpieczeń i też jak jakiś problem z końcówką mocy był, to całe zasilanie po prostu nie ruszało.
No dobra, słuchajcie, temat o tyle ciekawie tutaj wygląda, że mamy z tej strony, ja trochę odkurzyłem już to wszystko, ale tutaj mamy takie dwa układy. O, tutaj widać, do nich były przykręcone radiatory. Tu mamy jeden układ, a tam drugi. Ogólnie one odpowiadają tutaj za sterowanie tranzystorami mocy. W nich są tranzystory sterujące, para różnicowa, jeszcze jest układ od prądów spoczynkowych tam w środku. Także jak taki jeden układ nam padnie, no to mamy pograne, nie? No i temat wygląda tak, że paskudnie wyglądają te luty przy tych układach. Tutaj w ogóle jest zgniła ścieżka. Z kolei tutaj w tym drugim układzie on jest pod ten kanał podpięty. Tutaj też te luty źle wyglądają. Tutaj też jest już ścieżka nadgnita. Także ja to przelutuję. Okolice też tutaj poprawię tego. No i zobaczymy, wlutuję tranzystory. Także no średnio to wygląda. No i jeszcze ten kabelek tu poprawiłem. Przylutowałem od nowa, bo też te luty tam ktoś zrobił takie naprawdę jakby to, nie wiem, może to zapalniczką było lutowane kiedyś tak, nie wiem, z dziesięć lat temu też jakiś poradnik widziałem, drut cyny nad ogniem. Wystawiałem, on się topi, kapie tam. No dobra, mniejsza. Ja biorę lutownicę, no i przelutujemy sobie to wszystko. Ja wstawię tranzystory mocy, no i zobaczymy, czy to ruszy. Jeden z takich układów w tamtym wzmacniaczu mamy wycięty. Także jeden jest układ wycięty, jest szansa, że tam też jeden działa układ. Także jakby ten się okazał po prostu śmietnikiem, trupem, to może by się zrobiło z dwóch wzmacniaczy jeden. No i coś by z tego wyszło. Ale miejmy nadzieję, że to jest sprawne. W ogóle najlepiej by było, jakby się dało je kupić, bo jeszcze nie sprawdzałem. Może to jakiś łatwo dostępny układ jest, aczkolwiek wątpię. No i tutaj te właśnie zgnita ścieżka jest od minusowej szyny zasilania. No, główne zasilanie akurat jest zgnite. Tutaj też już zaczyna gnić, bo to jest pin dziewiąty i dziesiąty. Na dziewiątym i dziesiątym mamy V C C minus, bo tutaj mamy datasheet tego układu i dziewięć, dziesięć minus V C C. Dokładnie to jest to. Wczoraj wieczorem już było dosyć późno. Dzisiaj już mamy kolejny dzień, świeża głowa. Dzisiaj jest sobota. Także jeszcze dzisiaj chcę na dwudziestą dla Was zrobić ten odcinek. Także no w tym odcinku nie naprawimy żadnego ze wzmacniaczy niestety, bo raczej trzeba będzie zamawiać części. I to w wypadku tego wzmacniacza niekoniecznie tranzystory mocy, czy tam tranzystory biasu, które mam wylutowane, sprawdzone miernikiem i są sprawne, tylko układy sterujące tymi końcówkami mocy, czyli ten układ i ten układ. Po wylutowaniu tranzystorów mocy i tak były prądy stałe na wyjściach. Magia, co? Potem zacząłem, potem wziąłem się za pomiary tych układów tutaj, mierząc tutaj te elementy, sprawdzając napięcia, coś zaczęło mnie w rękę grzać.
Jak się okazało, tutaj, gdzie jest wlutowany ten jeden układ. Jeden sobie wylutowałem układ wczoraj wieczorem, a drugi mi tutaj został. Podłączyłem go do prądu. Oczywiście zworkę zrobiłem na przekaźniku, żeby w ogóle podać prąd jakiś na tą końcówkę mocy, żeby tu jakieś pomiary zrobić takie no rzetelne powiedzmy, bo na tym tykaniu to se można zrobić. Ten laminat tutaj pod tym układem, mimo że niczym nie jest obciążony, żaden sygnał nie jest podany, zaczął się grzać. Tutaj macie zdjęcia z termowizji, siedemdziesiąt stopni laminat, a chyba tam sto dwadzieścia czy sto trzydzieści stopni radiator <laughs> od tego układu. A podkreślam, nie ma żadnego obciążenia, nie ma podane, podawanego sygnału, także czary, co? No i temat wygląda w ten sposób, że nasz układ Protect mi się wydaje, znaczy mi się wydaje, no na pewno uratował nasze tranzystory mocy, odcinając zasilanie, bo na wyjściach tych układów pin jedenasty i dwunasty, one nam właśnie sterują końcówką mocy i są wyjściami z tranzystorów sterujących, które są w tym układzie. No i tutaj mamy takie super napięcia jak... A, jest zero, ale zaraz załączę zasilanie. Żarówka niby się zachowuje normalnie. Pokażę Wam, jakie napięcie sterowało, na, sterowało naszymi tranzystorami. Tranzystorami mocy, miernik będzie widać. Także na tranzystory trafia dokładnie minus dwadzieścia voltów, dwadzieścia trzy. Zobaczcie, co się dzieje z wyjściami. A układ jest już bardzo gorący. No i teraz mamy tutaj, pokazuję. No teraz mamy, zmieniło się na dodatnie napięcie. Nieźle, co? Także no, będę musiał poszukać tych układów i je wymienić. Prawdopodobnie w tamtym wzmacniaczu też padły te układy, a że był jeszcze dodatkowo grzebany i coś tam już widziałem, że jest jeden tranzystor mocy zielony jakiś wsadzony. Także też trzeba będzie zamówić tam tranzystory mocy. No i widzicie, niby miało być fajnie, tutaj zaoszczędzone miejsce, a całe te układy sterujące są do wymiany. Tranzystory mocy i biasu są sprawne, z miernikiem sprawdzałem, znaczy testerem. Wszystko tam wykazuje prawidłowość. Jeszcze jak tamten układ był wlutowany, to już na tym tykaniu on strasznie się nagrzewał. Nie tak, żeby parzył, ale się ciepłe szybko robiły. Doświadczenia z tymi Kenwoodami nie miałem, więc to dla mnie jest świeża usterka. Zwykle jak przychodzi mi robić wzmacniacz jakiś czy amplituner, no to wiecie, jak jest zbudowana końcówka mocy, albo mamy hybrydę i jakiś układ sterujący tą hybrydą, ale się nie spotkałem z tym, żeby się te układy sterujące psuły. A że tutaj mamy końcówkę na tranzystorach, to tutaj mamy też układy sterujące, które z tego co wyszło są uwalone, ale jeszcze nie wiem przez co. Posprawdzam kondensatory testerem jeszcze w, w obszarze tych właśnie, które są razem złączone, te kondensatory z tymi układami. Trochę poczytałem o tym i też niby tak samoczynnie po prostu przez, przez wiek potrafią padać, ale Ja i tak zobaczę te kondensatory. Jeszcze może się zrobi tak, że wszystkie elektrolity się wymieni. No już trochę jest podłączony. No i tu już ciepło daje z laminatu, także układy są ubite. Nie fajnie, bardzo nie fajnie. Nie wiem, czy takie znajdę, a jak znajdę, to za ile. Dobra, to ja myślę, że poszukam sobie jutro tych układów, bo czy zamówię w sobotę, czy w niedzielę, nie, nie zrobi to różnicy, przyjedzie to w ten sam dzień. Także myślę, że to na tyle na razie z tego odcinka. Trzymajcie się, no i cześć.